Dopomóż nam w naszej modlitwie, by ona dotarła z naszych serc wprost do Boga. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est, ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est, ubi caritas et amor, ubi caritas Deus ibi est. Jak niepojęta jest Twoja miłość, Panie, by wykupić niewolnika, wydałeś swojego Syna. Czym jest miłosierdzie? Pięknie mówi o tym język łaciński. Misericordia, czyli dwa słowa. Miser i cor. Cor cordis, czyli serce. Biedne serce. Można powiedzieć serce, które pochyla się nad nędzą ludzką. I oto mamy kilka przepięknych przykładów. Święty Augustyn, kiedy patrzy na tę scenę, kiedy do Jezusa przyprowadzono kobietę cudzołożną, to mówi w pewnym momencie, że na tym e, terenie pozostało tylko misera et misericordia. Misera to jest ta biedna kobieta, a misericordia to jest miłosierdzie Pana, który patrzył na nią i widział w niej człowieka. Inni patrzyli na nią i widzieli w niej grzech.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.